Poradnik instalacyjny dystrybucji Ubuntu. Film przygotował Konrad Szatkowski. Po umieszczeniu płyty z systemem w napędzie, czekamy na uruchomienie instalatora. Instalator automatycznie wyświetla okno doboru języka. Dla lepszego przedstawienia instalacji wybieramy język polski. Z kilku dostępnych opcji wybieramy instalację Ubuntu i klikamy Enter. Musisz mieć świadomość tego, że wprawdzie istnieje możliwość instalacji systemu bez utraty danych zawartych na dysku, ale mimo tego istnieje minimalne ryzyko ich utraty. Zanim przystąpisz do instalacji, upewnij się, że masz kopię swoich najważniejszych plików. Jeśli dysponujesz stałym łączem, upewnij się, że komputer jest podłączony do internetu. Wtedy automatycznie podczas procesu instalacji zostaną pobrane wszystkie potrzebne aktualizacje. Czekaj na uruchomienie instalacji. Czekaj na uruchomienie instalacji. Czekaj na uruchomienie instalacji. Czekaj na uruchomienie instalacji. Instalator pozwala na zainstalowanie systemu w 7 prostych i dostępnie dla użytkownika przedstawionych kroków. W pierwszym wybieramy język, w jakim będzie trwała instalacja i polecenia kolejno wyświetlane. Kolejne okno pozwala nam na wybranie strefy czasowej, regionu oraz miasta, w jakim się znajdujemy. Wybieramy Europę i miasto Warszawę. Dalej instalator zapyta nas o ustawienia klawiatury, wybieramy polski układ i przechodzimy do kolejnego kroku.
Tutaj wybierz dysk, na którym chcemy zainstalować Ubuntu. W przypadku gdy dysk zawiera jakieś dane, instalator poinformuje o tym, że wszystkie dane na tym dysku zostaną utracone. Upewnij się, że nie kasujesz ważnych danych. Możemy także ręcznie określić partycję. W tym oknie nadszedł czas na stworzenie konta administratora i podanie kilku informacji, takich jak imię, login, hasło oraz nazwę komputera. Przechodzimy do kolejnego okna. W ostatnim kroku instalator sumuje i jeszcze raz ukazuje nam to, co zrobiliśmy i wpisaliśmy w poprzednich oknach. Klikamy przycisk Zainstaluj i oczekujemy, aż instalacja dobiegnie końca. Trwa to od 25 do 50 minut. Po instalacji poproszą nas o ponowne uruchomienie komputera. W tym momencie napęd odda nam płytę instalacyjną, a na ekranie pojawi się prośba o zakończenie instalacji Enterem. Od tej chwili mamy zainstalowany nowy system Linux w dystrybucji Ubuntu wersji 9.04.
Dziękuję za uwagę.